Kupowanie biletów online jest bardzo proste.
Wchodzimy na stronę www.ruchchorzow.com.pl, wybieramy bilety, karnety, karty kibica. Następnie klikamy w baner Kup bilet online. Wpisujemy numer karty i numer PESEL. Następnie logujemy się.
Po zalogowaniu wybieramy zakup biletów. Wybieramy interesujące nas wydarzenie, czyli mecz, na który pragniemy się wybrać.
Wybieramy interesujący nas sektor, a system przypisuje do danej karty cenę biletu automatycznie. Wybieramy miejsce na sektorze poprzez kliknięcie w białe numerowane pole.
Potwierdzamy zakup biletu, a następnie potwierdzamy swoje dane. Wybieramy odpowiedni bank i dokonujemy płatności poprzez stronę transferuj.pl.
Najważniejsze, że zakup przez internet biletu kosztuje tylko 10 zł.
I nie trzeba wychodzić z domu.